Młodzież Wszechpolska.
Milena Górska, Młodzież Wszechpolska. Ja mam takie pytanie. Jak zapewne pan wie, na Ukrainie ciągle jest żywy kult banderyzmu. Członkowie U P A uważani są za bohaterów narodowych. Czy uważa pan, że Polacy mogą coś zrobić w tej kwestii, żeby zmienić tą mentalność Ukraińców? I jakie konkretne działania planuje w tej sprawie klub Kukiz piętnaście?
To jest bardzo, bardzo delikatna kwestia. Ja, y, oprócz tego, że znam bardzo dobrze sprawę, drugi, y, druga rzecz, jestem członkiem Zgromadzenia Parlamentarnego Polska-Ukraina. Byłem y, zresztą w zeszłym roku na, na zgromadzeniu y, we Lwowie. Y, To jest trudny temat, odradzający się nacjonalizm ukraiński, zwłaszcza na, na zachodzie Ukrainy, czyli przy, przy granicy z Polską, dlatego że powiedzmy sobie szczerze, to jest margines, po pierwsze, odradzający się, odradzający się nacjonalizm, to jest margines i w dodatku dotyczący zachodniej części Ukrainy. To jest problem, dlatego że nawet podczas jednej dyskusji tutaj mówiliśmy, mówiliśmy o tym, że Ukraińcy cały czas podnoszą, że U P A walczyło głównie z Rosjanami i było nakierunkowane na walkę z Rosjanami. Natomiast działania U P A na zachodzie Ukrainy były nakierunkowane przeciwko Polakom, a nie przeciwko Rosjanom. Nie mamy kultu odradzającego się banderyzmu na wschodzie Ukrainy, tam gdzie, tam gdzie trwają w tej chwili walki przeciwko Rosjanom, tylko mamy odradzający się ten kult na zachodzie. Jest to dla nas zagrożenie, jest to zagrożenie dla naszych stosunków, dlatego że my nie rozumiemy, jak możemy naszych sąsiadów traktować poważnie, jeżeli oni cały czas odwołują się do kultu naszych oprawców. Z drugiej strony mamy milion Ukraińców, którzy pracują w Polsce i, i myślę, że czują się tutaj dobrze. Nikt, nie słyszymy zbyt często o ekscesach związanych z Ukraińcami, prawda?
Ale jednak się zdarzają.
Zdarzają się. Ja jestem mieszkańcem Przemyśla, w którym, w którym to Ukraińcy, którzy Ukraińcy, ci ludzie mieli kartę Polaka, robili sobie zdjęcia z, z flagą banderowską w, na parkingu. Dlatego no, myślę, że Ukraina prędzej czy później powinna zrozumieć, że nie tędy droga do, do pojednania z nami.